And it tells this amazing story of how people killed the savage Redskins, and how this man, this brave man, hunts the man who killed his father. I'm glad you're enjoying it. Talking of adventure, how'd you like to learn to track elk? Really big ones in the valley this time of year. We could use the meat. Well, I I know you'd rather read your adventures. Trust me, this can be very enjoyable in its own way i suppose maybe it's a little less dramatic so let's go come on you may get to see me get gored by some massive wild beast then you can write a story about that hmm. very funny paul <laughs> i have forgotten how funny you was grab your things <laughs> Wujek pilnuj farmy, my tu na polowanie idziemy. Popolujemy sobie z synkiem. Chyba jest mój koń. A za pieskiem musimy podążać. Rufusem. No, I'm you sure this? I guess so. Now the trick to hunting is calm and patience. You gotta think and move like an animal to catch an animal. A rifle helps, doesn't it? Help don't stand still, son. I wouldn't know. This is the first time you've taken me, honey. There's lots of things I ain't done with you, but I'm gonna try and make up for that. Don't seem too excited about this. What do you want me to say, Paul? You be? Are you sure you're all right? I mean, I know all that business must have been hard on you. It wasn't nothing. I'm not a kid anymore. Well, it won't happen again. It's over. Until the next time you meet. Oh there. Jack, he's on to something. There won't be a next time. Don't make no more promises, Paul. I've heard them all before. Slow up. You know, one time I hunted a bear up in tall trees. You never seen a bigger animal in all your life. I read this story about a girl who was raised by wolves, she'd hunt goats with them and everything. It sounds like a tall yarn to me. You're taller than a boy was taken from his home and locked up in a dungeon. I'm just saying, maybe you spend too much time with your head in those books. oh tam jest na

Boberek był tam którego szukałem przez dłuższy czas. Naprawdę przy rzecz co chodził. Aha, jeszcze dalej jest polowanie. Nadal za pieskiem. Dobra. Poczekaj na moment i trzaj 20 razy z Pamiętaj To jest sekret polowania Wyk Wykorzystaj mo Nie to inaczej Użyj mocy luke Wykorzystaj moc autocelowania i DDI'a żeby zabić Nie słuchaj się rat ojca to teraz ma... ja mam strzelić? O kurde, ale ich jest tam nieźle, nie ilość. Nie, nie Gdzie to jest? Kurde, uciekam. O! Jedno zostało. Fajnie, że syn uczy się polować i w ogóle nie zabijam żadnego. Jedna z pieprza mi tam e, jeleń czy cokolwiek to to jest. Kurde, je uciekasz. Aż w grzbiet. Now your turn. już nie spadł tam, ale się spierdzielił. O, pojechał już do szalonego, wow. Jest już taki młody, taki szalony. Dobra, niech po skórę poździera. Jak do rytuału się zabiera do tego. O, Wybacz mi panie, że zabiłem twoich tych, twoje stworzenie. Albo inaczej. Je Pani Jeleniu, pan mi wybaczy, że zabiłem pana. Ale potrzebna mi ta skóra dla pieniędzy, a mięso, żeby zeżreć. Nice son. You're a quick learner. Now come on. to Manzanita. Did you see me? Can we shoot some more? Only kill what you need. No naprawdę miał fun Strześć pistetu i kroić, kroić martwe mięso <laughs> Szczególnie krojenie martwego mięsa jest zajebistym fanem, Wiem, bo widziałem jak się przyrządza takie na przykład wieprze albo coś takiego jak się kroi, wcale to nie jest takie miłe Jeszcze na przykład ciepło obśliczły te mięso albo wnętrzności, coś tam wyjmować. No, przesun się synku, bo sprawy w sklepie załatwia tu tulek Da pan dobre ceny, to pan sprzeda. To wszystko. All done, let's head home. Chwila, bo tu koleżka gazety sprzedaje. Muszę zobaczyć, czy jest nowe wydanie. O, jest nowe wydanie. Zobaczymy, co tam będzie napisane. Wiadomości dnia. Napad na bank został powstrzymany przez agentów rządowych. O. Yy, rząd Sancheza upada, czyli to Meksyk jest. Abraham Reyes odnosi zwycięstwo. Eee. Yy. Niepokój na wschodzie, coś takiego. Wielka Brytania kontra Niemcy, czyli zalążki pierwszej wojny światowej. Cud telefonu. Jakiś artykuł. Co tu mamy? <laughs> Połowa Amerykanów mieszka w mieście. E, techniki, coś tam. To nie są techniki. E, jak to się nazywa? O, rany <laughs> Kurde no! Znowu mi wleciał z głowy. Berve control to jest to antykoncepcja, o, właśnie coś o do antykoncepcji było. O, masakra przy wraku parowca tego. To była jedna z misji. Agenci rządowi podwyższają podatki To jakiś kremik Drumna ratuje młodą damę Profesor, co to E, nie, nie, nie wiem o co chodzi Samolot przelatuje od wybrzeża do wybrzeża w ciągu 30 dni. E, tu są reklamy. Tu co to jest? Menadżer banku został e, znalezion martwy. Hmm, nauka obsługi telegrafu. Konie na kupno, pistolet, wulkanik. Wol, wol, o, podczas banku zostały dwie osoby postrzelone. Wystarczy podczas banku, podczas napadu na bank. dzieci od yy, przedziale 10-14 lat. Poszukiwani są do pracy w kopalni. Dobre zarobki i warunki. Musi być chyba. Slender to jest chyba szczupły. Musi być szczupły i dobrze czuć się w zamkniętych przestrzeniach. To jakiś dynamiz sprzedaję. Dobry, wykorzystywanie dzieci do roboty. A tu jest! Nie, nie widziałem gdzie w ogóle byłeś. Jack, tak się schowałeś. Never you mind. Enough to keep Rufus out of the stewing pot for a couple of days. And what about me? What do I get? You get to eat, son. But I did have to work. That isn't fair. What can I say? I'm another corrupt landowner. I'll be rich one day. Then you'll see. I sure hope so. Then you can look after us when we get old. No wróciliśmy na miejsce po tych fajnych błowaniach, ma małych zakupach. No expert hunter dostałem. update w kostiumie. Przykazuje, że dzieciaczek tu stoi i próbuje strzelać w kruki to łapie z nim misję Wilki psy i synowie. i synowi. dorwał i myśli, że kozak You're ten up I'm not You are Your back's tense and it's making the rifle jump Holding it, Here, let me show you. No I don't need you to show me, Paul. I guess I'm gonna move me out. That's just give me off again or something. Better I teach myself. I ain't going nowhere. Whatever you say, Paul. Don't be like that. Sorry. Wolves have been after the herd. Gotta get out there and scare them off. You wanna come with me? Safe with two. Okay.

can't just decide to be a father when it suits you what about the rest of the time come on jack that ain't exactly fair don't let's go let's keep moving one minute you're telling me to be a man the next you tell me i'm just a boy it's going to take a while for things to get back to normal normal was it ever normal i don't know no teraz jestem polujemy sobie jesteśmy we się zabijać it's normal, now. You don't need to be. I don't mean to be moody. I'm glad you're home. I, I really am. It's just every time you go off, well, I worry you're not coming back. I swear, if it was down to me, I'd never have gone anywhere. They can't make it, can they? It's complicated, but it seems they can't. Yeah, I know. I wouldn't understand. Just some things you start have to be finished. Look. He's on to something. No, na Czekaj, piesku! Gdzie dobry, pierdzielasz! pies. Get... Czekaj, bo. Your... Jeszcze nam tego. Wilki się pozabijają. Pop, is uncle really your uncle? No, He's probably lots of people's brother, always dead. Probably cause he's always been older than everybody else. He was old when I was a kid. He was old when I was a kid, son. God must have had some purpose for keeping him on this earth. But I sure as hell don't know what that is. That's his signal. Come on! yes on the horizon. Zabij wilki. Gdzie są? Jest tu jakieś statko. O kurczę, wszystkie do mnie poleciały. Jak fajnie. Witam wilki. Gdzie wilku? Zły wilk.